Cześć, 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 witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars u mnie na kanale. No i dzisiaj będziemy, no i właśnie, co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj kupię skina do 8-bita, 8-bitowiec, automat, 8-bit Classic po angielsku. No, fajny dosyć ten skinek jest. Więc go sobie kupimy. Oj, będzie mnie boleć. Oj, będzie mnie bolało. Ta utrata gemów, ale dobra. Nowy skin 8-bitowiec automat. No i oczywiście musimy nim sobie pograć. Tutaj mogę ulepszyć, tylko zobaczymy, czy mi potem starczy pieniążków. Dobra, to ulepszymy go sobie. Bardzo dużo życia. No dosyć. No i 8-bit automat. Tak wygląda zwykły. Tak wygląda automat. No, dobra. Zaczynamy naszą tutaj grę. No i zastanawiacie się, dlaczego mam tak dużo skrzynek, bo zbieram, bo niedługo będzie nowa aktualizacja i najprawdopodobniej będzie jakaś postać do wydropienia. Co tak laguje? Znaczy zawsze praktycznie była. Dobra, tylko żyćko. Muszę podregenerować. 10. miejsce. Naprawdę. 10. miejsce. Ja bym jeszcze raz zagrał. Ja jeszcze raz zagram. I teraz po prostu co? No i musimy wygrać oczywiście meczyk. W ogóle Borys ma Star Powera do Nity. Tutaj sobie rozwalę tą skrzyneczkę. Tego dżina. Dobra, zabiłem tego dżina. I nie zapomnijcie, no, zostawić łapki może w górę. O nie. Patrzcie, ugrałem to.
O nie. Elo. Elo, gościu. Cieszył się, no i się pocieszył. Dobra. Tamtego 8-bita chyba trzeba trochę dobić. Zlikwidować go chyba będzie trzeba. Dobra. Ajajaj. Już nie ma wyjścia. Tu mu nawet... Dobra. I to jest Frank, tym moim ostatnim przeciwnikiem. A i go pokonam. Co ty robisz? Heh. Chciał zrobić tak, że ja się miałem poczuć, że niby wygram i chciał mnie zultować. Ja wiedziałem, że on coś w takim stylu zrobi, ale ja byłem szybszy. Tutaj, co tam było? Crow. Dobra. Zabiję go? Ja bym powiedział, że go zabiję. Kurde. Ale ten Crow ma movement. Skąd on wie, że... Nie, ten meczek będzie przegrany. Ja bym powiedział. Kurde. Jakby... No, -1. Teraz może zagramy sobie na Gemgrabie. Bo jak postawimy tam, gdzie wylatują te klejnoty, to po prostu będziemy mieli boosta w atakowaniu. No nawet fajna mapa na 8-bita. Jak wyszedł 8-bit, to ja tu gram. Nie wiem, no dziwny ten 8-bit Classic jest. Ma fajnie zrobione te piksele. Tu jest 8-bit ten zwykły. No, 8-bit zwykły nie pokona oczywiście 8-bita Classic. Jeszcze ten... Kurde, ten Mortis. W ogóle ma skina do Mortisa, gościu. To też fajnie.
Drogi jest skin do Mortisa. A, drogi, ale ładny. Znaczy mi się ogólnie nie podobają skiny do Mortisa. Mi się tylko ta Night Witch podoba. Inne skiny mi się w ogóle nie podobają. Ten Rockmanowy, ten, jak on się nazywa, Mortis mi się w ogóle nie podoba. Chyba to będzie przegrana. O, udało się. Tylko teraz pewnie ma jedna osoba. To ma ta. Ale my to zepsuliśmy. Byśmy jeszcze mieli. Kurde. Nie no, to pewnie będzie koniec tego odcinka. No, 17 skrzynek. Jeszcze raz na solo zagramy i potem. No, już będzie koniec odcinka, taki krótszy odcineczek też nieraz musi oczywiście, że być. No bo jakby były same długie, no to musi być jednak trochę różnorodność zachowana. Dobra, zabiję tamtego Gina. Tego też zabiję. O. Dobra, tak. Jak uda mi się zgarnąć tamte dwie skrzynki, to będę już miał 6 power cubesów. <clears throat> Przepraszam, że też tak nie mówię, ale bardzo się odzwyczaiłem od nagrywania filmów, no bo po prostu no bo co, no bo po prostu no przyznaję się, no że mi się po prostu nie chciało, no bo nagrywać to też jest, kurde. Trzeba chcieć nagrywać. Trzeba mieć czas i trzeba chcieć nagrywać. Dobra, niech on sobie weźmie. <clears throat> Ja to jeszcze ugram. Zobaczycie. Tutaj stawiam. Ja to lepiej rozegram i po prostu ja to wygram. A kurde, jedna salwa i już by... No ale dobra. Jeszcze coś sobie zobaczymy. Żeby było oczywiście więcej niż 10 minut. Hehe. Dobra, jedna skrzyneczka jest. Czekajcie. No i zobaczymy, czy... O! O kurde, ale tanio! Ale przecenili. Kurde, nie ma Donity. Tak szkoda, że nie ma Donity punktów. W ogóle już mamy więcej ludzi. Bez kapi. Chwila. Zobaczę, czy to jest ten kapi. Ej, my mamy kapiego. Fajnie. W ogóle już niedługo aktualizacja będzie. Dobra. Tylko zmienię na tego zwykłego 8-bita, bo mi się ten 8-bit bardziej podoba. To się kurczę nie mogę przyzwyczaić. Chociaż ten mi się też podoba. Ten mi się... Dobra, ten mi się tak chyba tak samo podoba jak tamten. Jak ten podstawowy skin. No, dobra. Trzymajcie się. No i cześć!